Czy przeczytanie samego nagłówka wystarcza do napisania komentarza? Dla niektórych tak. Sprawdźmy ich twórczość na temat afery dopingowej wokół Igi Świątek, która, dla przypomnienia, została oczyszczona z zarzutów. Dante, wyszło szydlo z worka, że iluminatka na towarze jedzie! Wstyd. Józef, ja i tak wierzę. Idzie Świątek. Dokładnie tak się kiedyś zwiastowało nadejście zimy. Jak to mówią, idzie Świątek, zaparz wrzątek. Grazyna, specjalistka od stania, odpowiada jak najlepiej stać. Głową do góry będzie dobrze, pozdrawiam. Rafał, mistrz przysłów z wadą wymowy. Abracadabra. Andrzej, Iga jest nasza i koniec. Góra Igo. Góra Igo, jeden ze szczytów pasma Kaukazu, dość trudny do zdobycia zimą. Zdezorientowany Andrzej. Co się stało? Ewa o emocjonalnym podejściu społeczeństwa do mebli. Wykryto minimalne ilości. W stosunku do półki zawsze jest ohydna fala krytyki u zawiści. Andrzej. Akurat ta jedna partia zanieczyszczona była. Ajajajajajajaj. PiS. Gdybyśmy tylko posłuchali proroka Jakuba. Pisałem rok temu, żeby Świątek w udzielanych wywiadach nie używała zwrotów typu oh my gosh, które odnoszą się do istoty absolutu, bo góra tego nie lubi. Helena i zmiana nastawienia do sprawy w trakcie pisania komentarza. No niestety, jak zasłużyła na karę, to niech chociaż ją zawieszą na 5 lat. O co brała leki, powinna się z tym liczyć, a zresztą mam to gdzieś, kto gra, czy kogoś zawieszają. Tomasz, jak się cipalo dopalacze, tak się ma. Cipalo, ci pio, tam ci konia biją. Hej! Sofii, psychoterapia z użyciem hipnozy. To cię nie obchodzi. Grzegorz, Iga jesteś wielka, tak, ż. A Wojciech sobie je ładnie. Am, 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 am. Jacko rozpisał skrypt. Olej to, rób swoje i baw się, jednorazowe napoje i zawsze otwieraj świeże. Zastanawiacie się, czy w takim razie istnieją wielorazowe napoje. Tak, tak się mówi pozytywnie o wymiocinach na przykład. Wanda, jesteś dzielną sportsmenką. Ona nie potrafi sklecić zdania normalne jaka się. W pięknie skleconym zdaniu komentuje pan Paweł. Jacek, pierwszy główny urząd statystyczny, jesteśmy z tobą zawsze. Pan Mariusz podejrzewa, że pewna gmina w Zachodniopomorskiem jest winna. Iga, wałcz o odszkodowanie. Dariusz, miłośnik alfabetu, wymienia ulubioną literę. Jest to D. Łukasz i epitety budowlane. Stynkała taka. Tomasz i komentarz binarny. Moja kochana buzia. Pan Wiktor z Małopolski, ale długo trzymali to w tajemnicy, ale znaleźli kozla ofiatnego. Dlaczego nie podali go do sodu za przekrety w produkcji? Faktycznie zanurzenie w sodzie jest karą praktykowaną w kilku stanach USA, ale w Polsce niedopuszczalne. Roman, to robią przyjaciele Tuska. Marek. Statek. Piotr, który nauczył się kochać siebie. I tak jestem the best. Edyta i komentarz ze zwarciem logicznym. Nie mów on, jesteś Polką.
Mieszko, zenująca kreatura, czyli organizm żywy wywołujący poczucie głębokiego spokoju, w kulturze wschodu znane jako zen. Alicja znalazła ten jeden prosty trik. Adwokaci jej nienawidzą, prokuratorzy kochają. Taka krystaliczna królowa i musi się tłumaczyć, a jak się tłumaczy, to winna. Dokładnie, proszę Państwa. Wobec takiego argumentu obrona rozkłada ręce. Zamykam rozprawę, dziękuję. Mamy także wspaniały zespół wizażystów i stylistów, takich jak Heniek. Zadbaj, Iga, o swój wygląd. Masz tyle kasy, mogłabyś ciut ładniej wyglądać, hehe. Chris. Iga, zmień fryzurę lub stylistę, który co doradza, bo wyglądasz jak drewniana rzeźba góralska z tym uczesaniem. Wojciech, a dolna wara dziwna jakaś. Oraz Piotr, ale macyce wow. Laur mistrza ortografii dostają ex aequo pan Adam za słowo bombkę oraz pan Jan za słowo sprzedaina. Chociaż tutaj sprawdzałem i sprzedaina to jest substancja podawana społeczeństwu w celu zwiększenia konsumpcji. Pan Rafał swoją lojalność deklaruje piosenką.
Jesteśmy z tobą aż po deskę grobową. Nasza duma narodowo. Jesteśmy z tobą aż po deskę grobową. Nasza duma narodowo.
Podsumowująco pan Marian, roztoczono. Zanim przejdziemy do świata komentarzy szyfrowanych makrelą, chciałbym przypomnieć, że jeżeli komuś moje odcinki przydają się do śmiania, można się odwdzięczyć, wpłacając dowolną kwotę na serwisie Buy Coffee. Ja w zamian daję dostęp do reżyserskich wersji odcinków oraz kody rabatowe na przyszłą trasę. Pan Tomasz i komentarz, który wygląda, jakby zdanie zaczynał pisać kilka razy. A co le? Wstyd. Trenerka jej wciska. Sterydy. Kuzwa. Fakt. Tylko ławka obok Fibiaka i tej bandzie. Kłopoty rodzinne. Steryd. Tomek. Jak kto Saba. Adam. Zawsze BC stopił i brdę kipicowac, bo ja zawsze byłem za Topol. Zejak grałaś ty wannie, grałaś ty jadna kopista jestes. Emma. Nie jestem zadna wroska, a tobie co do tego? I tu coś w obcym języku, ale na szczęście można przetłumaczyć. Zobaczmy. Nie jestem kręgosłupem, a wy co? Daniel. Części, kochanie moje skarbu, porabiasz slitnko w domu pokoju słychać, kiedy paszuje spotkacz. Tobie zakochany słońce, kiedy paszuje. Alicja. Iga, jedtedmy rszrm stoba. Chrystes basza, ktoliwą igą. Adrian.